Możemy zostać królewiczami lub odkrywcami nieznanych światów, bezludnej wyspy Robinsonami albo elfami w krainie kwiatów. Wystarczy tylko książkę wziąć w rękę i zacząć czytać. Życie się zmieni w bajkę, w piosenkę. Przygodą będziesz się witać. Odkryć co nieodkryte, przemierzać świat widoczny czas. Przeżyć co jeszcze jest nieprzeżyte, przygoda zawsze odnajdzie nas. Wystarczy tylko książkę wziąć w rękę i zacząć czytać. Życie się zmieni w bajkę, w piosenkę. Przygodą będziesz się witać. Witaj przygodo! Pewna krowa miała talent, tak, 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 i śpiewała tak jak z nut. Mu, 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 wszyscy się ją zachwycali, ho, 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 na koncertach zamieniali się w słód. Ale kiedyś zapomniała, tak, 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 skąd talenty biorą się, biorą się, że to nie jest jej zasługa, czy ktoś umie śpiewać ładnie, czy nie. Kune, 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 kunda, kune, kunda talent ma, a, kune, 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 kundo, talent to niebieski dar. Ale kiedy zaśpiewała, la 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 la, to zakochał się w niej ktoś. Ho, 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 to przystojny młody byczek, no, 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 który krowie szczerze powiedział coś. Moja miła Kunekundzio, o, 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 kiedy patrzę w twoją twarz, no, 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 widzę łąkę z koniczyną, miam, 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 nasze dzieci biegające wśród traw. Kune, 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 kunda, kune, kunda talent ma, a, kune, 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 kundo, Talent to niebieski dar. Nareszcie koniec lekcji! Hurra! Może trochę zabawy i śpiewu.
Tak!
Niesprawiedliwość!
Kiedy spóźniam się do szkoły, każą mi się wstydzić. A że pierwszy wciąż wychodzę, tego nikt nie widzi.
Dobry kolega!
Dobrym jest kolegą Adaś, znakomicie podpowiada. Siedzę razem z tym Adasiem drugi rok w tej samej klasie.
Paluszek i główka.
Paluszek i główka to szkolna wymówka, zwłaszcza gdy główce zagraża klasówka.
Szkolne życie.
Szkolne życie, nieraz gmatwa, brzeg w zeszycie oraz matma.
Pytanie.
Czemu w szkole nauczyciel mnie jednego wciąż rokuje? Wszak i trójkę mam w zeszycie, obok tych 15 buje.
Pytanie. Entuzjasta. Tak się przejął zbiórką złomu, że aż szklanki wyniósł z domu. Przyjaciel.
Janek to przyjaciel szklarzy, z głębi serca nie na niby, bo na każdym z korytarzy on najczęściej tłucze szyby.
Kujon.
Wykuł wszystkie wzory, wykuł stos formułek, lecz po co je wykuł, nie wie do tej pory.
Problem. Lubię szkołę, lecz ten problem zawsze działa mi na nerwy. Wszystkie lekcje są za długie, a za krótkie wszystkie przerwy. Beksa. Łatwo poznać zeszyt Beksy. Co stronica 4 kleksy. Geometra.
Antek będzie geometrą, choć mu grozi dwójka piąta, bo gdy wszyscy siedzą w ławkach, jego ciągnie wciąż do kąta.
Astronom.
Wywołany do
Tablicy na suficie gwiazdy liczy.
Lubi szkołę!
Bardzo lubi naszą szkołę mój kolega Jasiek i dlatego po 2 lata siedzi w każdej klasie.
Dobra, to już koniec. Dziękujemy za uwagę. Jak się bawiliście?
Pod tytułem O rybaku i złotej rybce. Zapraszamy. Oj, jacy my jesteśmy biedni, ale na szczęście się kochamy. Idź na ryby, weź swoją szczęśliwą wędkę, bo mi burczy w brzuchu. Dobrze. Hej ho, hej ho, na rzekę by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. I zarzucę moją szczęśliwą wędkę. Ojej, nie mam dzisiaj szczęścia, ale spróbować jeszcze raz nie zaszkodzi. Coś o mnie, coś bardzo mocno... O! Coś tak tam świeci, o jak to mocno świeci. To złota rybka. Wypuść mnie, to spełnię twoje 3 życzenia. No nie wiem. Ja i moja żona strasznie nam burczy w brzuchu, a ty prosisz o wolność? Poczekaj, zastanowię się. Ryba, baba, ryba, baba. Już wiem, wybieram ciebie. Dziękuję. Jakie życzenie na początek dla ciebie albo dla twojej żony? Ja nic nie chcę, ale moja żona chciałaby mieć wielką chałupę. Wielki murowany dom już na ciebie czeka. Proszę, rzuć magiczny pył. Ja się zjawię. Do widzenia, rybaku. Do widzenia. Hej ho, hej ho. Do murowanego domku się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Mężu, mamy przepiękny dom. To od złotej rybki. Jaka złota rybka? No złota i magiczna rybka. Wypuściłem ją, a ona spełni nam 3 życzenia. Proszę, mam dowód. Dziękuję, usiądźmy. Jeden dzień minął, 2 dni minęły, 3 dni minęły, aż pewnego dnia baba mu. Znudził mi już się ten murowany dom, idź do rybki, żeby miała wielki zamek. Dobrze, Wedle życzenia. Hej ho, hej ho, do rybki by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Rybko, rybeńko, gdzie jesteś? Wzywałeś? Tak. Mojej żonie znudził już się murowany dom. Teraz by chciała mieć wielki zamek ze służbą. Wielki zamek ze służbą już na ciebie czeka. Biegnij do żony. Dobrze. Hej ho, hej ho, do żony by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Mężu, mamy zamek. Ojeju, zapomniałam, co złota rybka nam wyczarowała. Usiądźmy i się porelaksujmy. Tydzień minął, 2 tygodnie minęły, 4 tygodnie minęły, aż pewnego dnia baba mówi: Chcę mieć teraz wielki pałac. Idź do rybki. Tamtą stronę jedź. Hej ho, hej ho, do rybki by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Rybko, rybeńko, wzywałeś? Tak. Mojej żonie znudził już się zamek. Teraz by chciała mieć wielki pałac. Wielki pałac już na ciebie czeka. Biegnij do żony. Hej ho, hej ho, do pałacu by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Mężu, mężu, mamy wielki pałac. Usiądźmy, a rybą zajmą się kucharze. 2 lata minęły, 5 lat minęło, jedna era minęła, aż pewnego dnia baba mówi: Znudził, w tym zamku powinna być królowa. Idź do rybki. Ale rybka już spełniła twoje 3 życzenia. Idź do rybki! Ale no idź! Głowy się jeszcze raz! No dobrze. Hej ho, hej ho, do rybki by się szło.
Nie ma statusza.
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Rybko, rybeńko! Wzywałeś? Tak. Moja żona teraz by chciała być królową całego świata. A ja jej mówiłam, że to było jej ostatnie życzenie, a ona mnie nie słuchała. Moja cierpliwość już się skończyła. Idź do żony, bo twoja żona jest chciwa. Uważaj, bo zaraz wypadniesz z rzeki. Hej ho, hej ho, Do żony by się szło, hej ho, chociaż trochę schudł. Gdzie pałac? Gdzie korona na głowie? Rybka już spełniła twoje trzy życzenia. Teraz nie ty już nas znasz. Przepraszam. Jeśli chcesz mieć pałac i pieniądze, to pracuj. Musimy pracować. Ej ho, ej ho, do pracy by się szło. Ej ho, ej ho, ej ho, ej ho, ej ho, ej ho. Baba z rybakiem pracowali i na tym zyskali. A o rybce wszelki sum zaginął. Koniec.